Siema, tu domo92 i dzisiaj będę nakręcał drugi odcinek. Nowe przygody. Powiem tyle, że już zrobiłem kopalnię. Jestem na 12 piętrze i będę próbował szukać diaksów. Pomyślmy, gdzie tu mogą być diaksy? Chodźmy tu. Co? Uuu, diaksy! Diaksy! Ale fajnie, jest! A, jest! Fajnie, ale fajnie. O, diaksy. Fuck. Ten myk z pochodnią mnie to lubię, ten myk. Ale fajnie, diaksy. 1, 2, już są 3. 4. Jest! Stać nawet na enchanting. Stół do zaklęć. Fajnie. Przydadzą się na pewno te diaksy. Kopiemy na razie dalej. O, nie lubię tej muzyki. Tylko będzie zakłócać. No, jak wykopałem diaksy, to na razie wszystko już mam. To chyba już będę wracać na chatkę. Bo mi chodziło tylko o zdobędzie diaksów. Mam już 5. 3 i 2 to wystarczy. Swój domek. Kopalnia fajna, przyda się. Sobie kopałem pod siebie, już myślałem, że wpadnę do lawy. O, to sobie tu wykopię. Jeszcze węgla trochę. Wiem, że nie pewnie nie lubicie, jak ktoś kopie długo i się nudzicie. Ale za chwilę idziemy nabijać levela, bo muszę sobie nabić trochę levela. Kurwa. What fuck. To może będzie lepiej. A jaką mam jasnograwą? Ustawienia graficzne jaskrawa. No dobrze. Już mam tyle tego wszystkiego. Jeszcze dwa. Jak sobie odłożymy, to też wszystko odłożymy. Tak, tak. Weźmiemy tylko 2T i dwa deski, dwie deski. I zrobimy sobie pyk, pyk i mieczyk. Idziemy po expić. Kurwa. Fuck.
Jak ja tego nie lubię. Ludzie. Fajnie. Nawet nie przygotowałem się. I chuj. Pierdolę. Będzie jeszcze już koniec roku szkolnego, bo wszystko będzie już za 3 dni albo za 2, za 2. To już nie będę tak nakręcać, bo jadę na kolonie, to w piątek, w ten piątek już nie będę nakręcać. No, dawaj, ekspicie. Ekspimy sobie trochę. O, już się szkielet. Ła! Pogięło? Nie! Źle nacisłem. Źle nacisłem. Uuu, dwa zombiaki, fajnie, to się fajnie respią. Fajnie można sobie ekspić. Sobie nabiję trochę level. Normalny. Muzykę taką sobie damy. A, nie słychać kurwa. O, respcie się. Tu nie ma nikogo tam. O, Creeper. Idziemy. Ła! Uuu. Fuck, nie wziąłem nic do jedzenia, ale jest Creeper. Jest Creeper, jest dobrze. No chodź, no, no. Nie wybuchniesz, co? Nie wybuchniesz, kutasie. Ła! Widzicie? Tak się walczy z creeperami. Hu, ha, ha, hi, ha. Ludzie, kurwa. Zrobię krótkie cięcie. Serio, muszę zrobić krótkie cięcie. Wróciłem po krótkim cięciu. Już wróciłem po krótkim cięciu. Kopalnia. Mój dom. Chciałbym sobie na jakieś arenę taką podobną do areny, takie dużo i będzie, żebym to po niej się walczyło. Ale epickie. Tu muszę sobie zrobić magazyn. O, bo jak jakiś nie da. O, są zombie. To dobrze. O, chodź. Ała. Yeah. Nie denerwuj mnie. Powalczmy ze wszystkimi mobami. Oła! Dobrze. Zjem sobie. Zrobię to jak prawdziwy skurwys. Ajo! Karate! Ajo! Za chwilę będę.
Ła! O, żeś mnie zlękł! O, żeś mnie zlękł! O, tu, żeś mnie zlękł. O, zombie, chodź. Ła. No, czekam. Czekam. Ała! Fuck, trzy szkielety. Uuu, ale joj, o! Ten do mnie, nie, kurwa, nie, nie, ja pierdolę, skurwysyny! Skurwysyny, nie! Ła! Ja pierdolę! Nie! Nie! Nie, mój exp, nie! Ja tu specjalnie przyszedłem po exp iść, kudaskie małe, niedorejmane. Chuje, pedalskie, niedojeby, polskie, kurwa. Kurwa, niedojeby, jebane, chuje, pedalskie. Mogę zrobić sobie te spodenki. Jest exp, dobrze, pięknie. Tylko gdzie jest mieczyk? Bez mieczyka nie powalczę długo. Jest, mam mieczyka. Ła, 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 ła. Jestem pedofilem. O kurwa, więcej was matka nie miała. Więcej ich matka nie miała, no naprawdę. Ła. A, już mam ten level, co miałem. Ła, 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 ła. Na normalnym się trochę gorzej gra. Dobra. Jestem hardcorem, ja tu jestem kaskadem. Kończy mi się mieczyk metalowy. O, chodź, no, no, chodź, masz, a masz, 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 ała. Ała, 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 dwa szkielety, dwa zombie, ała, szkielet, a, fuck, dwa szkielety. Znów, znów, nie, nie! To są mnie, no nie, nara, ała, muszę tu wpaść, ała, nara, fuck you, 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 fuck you. Kurwa. Czekajcie, czekajcie, to są szkielety. Czekajcie, zrobię taką akcję delta. Akcja alfa. Ła! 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 Kurwa! Kurwa, kurwa, śpi! Kurwa, śpi, kurwa! Kurwa, śpi, kurwa! Jaki żal! Ja! Co moje itemy? Co mój exp? Exp jest dla mnie najważniejszy. Ała! Fuck! Jebany! Chuj! Jest, wpadłem tu. Spieprzamy, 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 spieprzamy. Ała, ała. Muszę tu zrobić te piedalskie schody, bo naprawdę ludzie...
Łacia, ła, ła. Dodamy ich, dodamy, dodamy, dodamy ludzie, dodamy, dodamy. Fuck! Znów! Nie no ludzie! Ogarnijcie dupy! Jaki żal! Nie! Żal! Żal! To nie dojemy polskie, naprawdę nie dojemy polskie. To nie wolno rozpierdolić. Wypierdol. Kurwa, kto mnie zapierdolał tak mocno, że wypierdolił mnie w kosmos. Zostaw szkielety jebane, kurwa! Ła! Pierdolę was! Pierdolę was! Ła! Nie dajemy! Ła! Ła! Dajemy cię! Pedale! Pedofilu! Zboczeńcu! Ja pierdolę! Ludzie, ogarnijcie dupy! To są tu? Ła! Wal, wal się, wal się, wal kuca, wal kuca, wal kuca. A da się sprawdzać teraz na F3? A nie da się. Kurde, ja się boję. Spróbujmy się przekopać. Fuck, nic nie ma. Są tu dalej? O, są szkielety! Są pedały nienormalne. Ła, ła. Dedły mnie? A, tu jest jeszcze jeden. Dawaj, z ręki, bijemy, bijemy, dedniesz. Dednę go, dednę kutasko, dednę. Dednę, dednę, dednę. Nie! Nie, mój level! Miałem czwarty, a mam teraz będę mieć pierwszy. Nie, teraz was naprawdę ponapierdalam. Zapierdolę was. Chuje niedopierdolone. Dziki. Niedojebane. Kurwa, jak was znajdę, to wam nogi z dupy powyrywam. Ile tu jest strzał? Wow. Wow, denasz pedale. Dużo kości. Zajebiście. 17 strzał. Zrobię sobie łuk i będę zapierdalać. Mój exp. Mój trzeci level jest. Nara, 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 nara. Patrz. Ile tu strzał, ja. Uff, zlękłem się. Zlękłem się. Fajnie. Jeszcze mnie nie będzie stać i nie wyjdę z tego. Zajebiście. Zajebiście. Oczywiście. Jeszcze więcej sobie trochę żwiru nazbieram. 10 już mi na pewno będzie wystarczyć.
Dobra, już mam przygotowane na moje. Ile mamy tego? Zlagowało, pyk. Odłoży, to też. Pozbiera się trochę drewna. To fajnie to tak wygląda. Nie wiem, jak to się stało, ale to zarąbiście wygląda. Ja tego na pewno nie robiłem. Laguje teraz mi. Kurde, jak mi zlagowało. Ale nie będę restartować teraz, bo muszę nazbierać trochę tego. O, chyba już będzie dobrze. Kurde, jedna chwila, czekajcie. Łączę jakiegoś teksturu, dobra? Chyba 5, 4, 5, 4. A to teraz to już bez przesady. O, zrestartuję. Jo. Wiem, było krótkie cięcie, musiałem naprawić te lagi. Chyba mi już nie tak nie laguje. I tutaj spotkałem naszego zielonego kutasa, który mi wybuchł prosto w ryj. Było przejebane po prostu ludzie. 17. Zszedłem sobie, zbierałem sobie nasionko, już miałem zbierać. Nie widziałem, że jeszcze nie nagrywam. Zbierałem sobie. Jeb, ale jeb. Ja więcej ludzie, szybciej, bo mi się nie chce tak niszczyć. Bo wiem, co zrobię za chwilę, bo się za chwilę chyba wkurwię. Już mnie nastać na książkę. Za chwilę sobie pójdę po tę trzcinę. Dobra, mam 12 tego i za chwilę sobie zrobię tak. Po prostu. Uff, Boże. Zrobimy to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tyle nasion na razie jest. Ale zrobię po swojemu i wszystko będzie dobrze. Weźmiemy tak. Z 5 tych. Pykniemy. I teraz zrobimy po mojemu. Patrzcie się na mój myk. Trawa, niszczymy. 3. Trawa, niszczymy. Będę musiał już za chwilę kończyć.
No to ja z wami się pożegnam. To cześć, a dokończę później już farmę i zobaczycie, jak mi to wyszło. To narka.